Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. Ostatni to będzie trzeci box, czwarty box sobie zostawiłem do openingu rodzinnego z tego case'a, więc albo tutaj trafimy wreszcie coś dobrego, albo standardowo wyjmie to moja żona, bo to tak bywa. Jeżeli macie jakieś drugie połówki, macie swoje kobity, to z reguły one wyciągają jakieś szalone rzeczy. U mnie to tak działa, po prostu tak jest. A jak to działa u innych, nie wiem, ale wśród znajomych zauważyłem, że tendencja jest dość podobna. <clears throat> Co do dropów, nie robimy żadnego patronatu dzisiaj. Może pod patronatem Diamond Hands. I zobaczymy, czy trafimy jakieś diamenty w tym dodatku. Już rerek też nie filtruję, bo mi się nie chce. Będziemy tylko foliowane karty wyciągać. No i oczywiście hity, nie? Ostatnio w boksie było dziwnie, no bo mieliśmy 3 M-ki, te takie inne. O, jest cold foil. Dobrze. Zobaczymy tylko, co to... O, i mamy... O, poczekaj, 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 poczekaj. Legendarny cold foil. Uuu. Uuu. Poczekajcie, bo zjechałem. Okej, to jest legendarny cold foil dla Asasyna. Nie jest to żaden extended arcik niestety, ale takich cold foilów jest mało w tym dodatku, więc myślę, że to jest całkiem dobry drop. Nie wiem jak finansowo, nie wiem, pewnie nie bardzo, ale jednak to jest legendarny cold foil, to powinien boksa zwrócić, no mam nadzieję. Czyli <laughs> Diamond Hands, zobaczcie, takie patronaty trzeba robić. Takie patronaty trzeba po prostu robić. Dobra, co mamy tu? Hadron Collider, czyli nic. Gdzie odkładam te rzeczy? Tu? A dobra, już odkładam na bok. No. Więc to jest piękny patronat. Mamy eleczkę. I to nie jest ta z reguły w cudzysłowie gwarantowana, tylko to jest taka eleczka trafiona, bo to jest cold foilowana. Więc jest very nice, very, very nice. Już jestem z boksa zadowolony. Takie patronaty trzeba po prostu robić. Zobaczymy, co dalej, co dalej, bo jestem głodny na hity. Głodny na hity. Szkoda, że nic nie ma takiego dla brutów. Ja ostatecznie chyba tym brutem będę tylko grał, bo tak jakoś wychodzi. Lubię grać lewią, a tutaj do lewi nic nie ma. Jest jedna karta dla brutów, ale ona nie jest wcale taka dobra, jeszcze nie blokuje, więc tak no, słabawo. Ale może trafimy coś jeszcze ciekawego. Tu można tunikę trafić, która chodzi po 80 euro. Można trafić przedruk klaty dla mecha, która też tam coś jest swoje wart. Więc można trafić fajne karty jeszcze w tym ostatnim slocie. I to, że trafiliśmy cold foil, bo można trafić też rainbow foil te rękawice. To, że trafiliśmy cold foil, to jest cudo. To jest naprawdę cudo. Jeszcze by trafić tą książkę dla Dromajki i będzie w ogóle ideolo.
Dobra, co mamy tu? O, czapka M-kowa, zwykła. O, jakbyśmy Marvel. Oj, tutaj to nie tu, to nie tu. Jakbyśmy Marvelka trafili. Uuu, ale byłoby fajnie. Bo ten ekwipunek M-kowy właśnie można trafić jako Marvel. Ale on nie jest jakiś taki. Jest naprawdę przeciętnie wyglądający, tak bym to określił. Jeśli trafimy, to zobaczycie, jak nie trafimy, to nie. I wydaje mi się, że więcej Marveli nawet nie ma w tym dodatku, więc dość trudno je trafić, wiecie? Chociaż to by się kwalifikowało jako cold foil. Więc skoro już mamy L-kowy, to pytanie, czy jest szansa na trafienie? Wiecie, zawsze można trafić Fable'a. I ten Fable w tym dodatku moim zdaniem jest całkiem fajny. Ostatnio mieliśmy takie Fable, które no nie bardzo. O, MK, o to już. To jest MK jakby z tego slota, co te rękawice, nie? Bo to jest karta dla Riptide'a, czyli postaci, która jest chyba najgorsza obecnie. Jest ciężko, ciężko się gra Riptide'em. I o czymś mówiłem i o czymś zapomniałem. Sobie nie przypomnę już teraz, musicie mi wybaczyć. No po prostu jestem podjarany dropem, no. Potrafiliśmy coś naprawdę fajnego, a mogło się skończyć tak jak zwykle. O, jakaś MK Pulse Wave Protocol 6 za 3 Evo Upgrade. O kurka. Choose action card with less than X and add it to this chainlink defending. Okej, czy on jest taki dobry? Pytanie, nie wiem. Mam lekkie wątpliwości, bo to nie jest to samo co Pulse Harpoon. A widzicie, bo to też jest Pulse Wave Protocol i Pulse Wave Harpoon pewnie. Harpoon jest czerwony. A protokół widzę, że jest żółty, ale protokół bije za 6, a tamto bije za 4. No, Chyba wolałbym tamto, szczerze mówiąc. Dobra, co mamy tu? Mamy jakąś kostkę Stasis Cell. Ta kostka to jest item, który daje Go Againa. Aha. Choose an equipment. It can defend this turn, go again. Takie se. Może ktoś by wyhaczył jakiś dobry sposób na tę kartę. Ja prawdopodobnie nie. Dobra. Czy my trafimy jeszcze coś ciekawego? Jeszcze są te dobre M-ki. Nie wiem, ile jest M-ek w tym zestawie. Pewnie jest dużo, więc trafienie tych dobrych. No Maximum Velocity nie jest dobrą M-ką. Zwłaszcza, że jest to super rarka, która już była przedrukowana wiele razy. To jest aktualnie najgorsza karta, jaką można trafić. Zupełnie po drugiej stronie tabeli. A, co mamy tu? Rarka, rarka, common i nic.
No, dawać mi tutaj jeszcze coś. Patrona, ten Diamond Hands. Jakie jeszcze tu rękawiczki są w tym dodatku? Marvel mogą być rękawiczki, nie? Dawać mi Marvel rękawiczki. Tego Evo Soul Memory, coś tam, coś tam. O, można trafić legendę dla tego gościa. O, to byłoby też spoko. Marvela trafić tego typa. Ale on jest dwustronny, to akurat byśmy widzieli zaraz przy otwieraniu. Mamy R-kę, mamy świecącą M-kę. I ona jest dyskusyjna, bo to jest... Ona i niebieski blok 5. Więc to nie jest takie złe. To jest dobre do grania takiego fatygującego. Co mamy tu? O, mamy L-kę, patrzcie. I to nas w tym slocie ciekawe. Tu mamy common, ten taki słaby, ale tu mamy Adaptive Plating. To jest L-ka, której nie rozumiem. Więc mamy podwójnie legendarnego boksa. Więc mamy dobrego boksa. Mówię wam, mamy dobrego boksa. Powinien się zwrócić. M-ki przeciętne i folie przeciętne, ale mamy legendę. Więc trafiliśmy coś fajnego. Wreszcie. Dwie lunie. Jeden cold foil. To będzie do bindera, a to nie wiem jeszcze, co z tym zrobić. To jest taki equipment, który można wsadzić gdziekolwiek. No ciekawe, ciekawe. I to jest rainbow foil, nie? Bo to widzicie chyba. Rainbow foil, mam wrażenie, że te krawędzie są takie bardziej brązowawe. I może faktycznie to jest brąz, to srebro i potem za turnieje jest złoto. To by nie było takie głupie. Ale M-kowo malutko. 5 M-ek tylko. Chyba, że nie znalazłem jakiejś. Ale to zaraz będę sobie szukał. No bo w ostatnim openingu mieliśmy tych M-ek, licząc wszystkie karty. Już wam mówię. Mieliśmy to, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mieliśmy 8, a tutaj mamy raptem 6. No to średnia 7, a 7 to jest faktycznie średnia. Dobra, tyle na dzisiaj. Bright Lights pewnie już więcej nie będę otwierał. Z tego boksa jestem zadowolony, z case'a jeszcze nie wiem, bo jeszcze jeden przede mną, ale to se Family nie będę otwierał. To był jedyny powód, żeby mieć te odcinki. Dobra, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.